Cześć. Wszyscy czasem tracimy motywację, zwłaszcza gdy napotykamy trudności. Ale to właśnie w takich momentach nasze działania mają największe znaczenie. W tym filmie pokażę Ci 5 sprawdzonych sposobów, które pomogą Ci utrzymać motywację, nawet gdy jest ciężko. 1. Przypomnij sobie swoje dlaczego. Zastanów się, dlaczego zacząłeś, jaki jest Twój cel i co zyskasz, gdy go osiągniesz. Wizja celu potrafi przywrócić motywację nawet w najtrudniejszych chwilach. 2. Skup się na tym, co możesz kontrolować. Trudne chwile często wynikają z rzeczy, na które nie mamy wpływu. Zamiast się frustrować, skoncentruj się na tym, co możesz zmienić i zrobić tu i teraz. 3. Otaczaj się wsparciem. W trudnych chwilach warto mieć wokół siebie ludzi, którzy cię wspierają, motywują i inspirują. Rozmowa z kimś pozytywnym może zmienić twój sposób myślenia. 4. Przyjmij porażki jako część procesu. Niepowodzenia to lekcje, które uczą nas, jak działać lepiej. Traktuj trudne chwile jako doświadczenia, które cię rozwijają. 5. Nagradzaj się za postęp. Nie czekaj, aż osiągniesz cały cel, by się docenić. Świętuj małe sukcesy, to motywuje do dalszego działania. Trudne chwile nie muszą cię zatrzymywać. Mogą być okazją do zbudowania większej siły i determinacji. Skup się na tym, co możesz kontrolować. Znajdź swoje dlaczego i ciesz się każdą chwilą postępu. Subskrybuj Filozofię Sukcesu. Zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, co pomaga ci utrzymać motywację w trudnych chwilach. Do zobaczenia.